Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.
Porozmawiamy dzisiaj o biznesie, o kongresie inwestycyjnym, o Koalicji Obywatelskiej i o Śląsku Wrocław. Cóż za zestaw tematów szeroki, prawda? <laughs> Michał Jaros, wiceminister rozwoju i technologii, szef Dolnośląskiej Koalicji Obywatelskiej, kiedyś Platformy, to dla ułatwienia wszystkim, którzy się interesują, a trochę mniej polityką, powiem. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry wszystkim państwu.
No jakby pan był, skoro zaczęliśmy już przed programem o tym rozmawiać, to zacznijmy program od tego, jakby pan był radnym wrocławskim, to by pan zagłosował na te 30 milionów, a w sumie już ze 40 dla Śląska w ostatnich dniach?
Zanim bym podjął decyzję o zagłosowaniu, poprosiłbym o szczegółowe informacje i myślę, że wnioskowałbym o zwołanie specjalnej sesji dla wszystkich radnych, ale też z udziałem wszystkich zainteresowanych i dzieci, ale przede wszystkim ich rodziców, którzy liczą na to, że dzieci będą mogły trenować w profesjonalnej Akademii Śląska Wrocław, a myślę, że póki co nie mamy zrębę Akademii, a nie profesjonalny scouting.
Mhm.
Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły.
Tak, bo...
Z drugiej strony kibice, fani, fanatycy, którzy jeżdżą w ogóle za Śląskiem po całej Polsce. Ja w ogóle szanuję to, to jest już tradycja sięgająca kilku pokoleń, bym powiedział, bo to kilka pokoleń już jeździ na Śląsk po całej Polsce i Europie.
Mhm.
I myślę, że z ich udziałem trzeba rozmawiać, dlatego że to są wszystkie osoby, którym zależy na dobru Śląska. A mam takie wrażenie, że nadzorujący Śląsk Wrocław jedynym pomysłem na to, żeby Śląsk ratować, to jest wydawanie pieniędzy na potęgę.
A to wasz wiceprezydent chyba, nie?
Wie pan co, chyba nie sądzę, żeby nasz wiceprezydent podejmował tę decyzję w tej sprawie.
Nie? A kto podejmuje?
Myślę, że decyzję podejmuje prezydent i jego najbliższe otoczenie.
No bo to ja mówię o tym, kto referował te sprawy.
Wiemy, kto się zajmuje Śląskiem Wrocław. Wiemy, albo przynajmniej domyślamy się, kto się zajmuje i nadzoruje Śląsk Wrocław. I niech ta osoba przyjdzie na sesję i się wytłumaczy z tego, dlaczego po raz kolejny zamiast sprzedać Śląska, zamiast dokonać skutecznej prywatyzacji, która dałaby gwarancję dla Śląska na rozwój nie tylko Akademii, ale całego klubu, z wykorzystaniem Akademii, zdolnych chłopaków z Dolnego Śląska, którzy są, a także dlaczego do tej prywatyzacji nie doszło, dlaczego kolejny raz rzucamy pieniądze do...
No to dobrze, no to ja pana spytam wprost, bo tu wiele razy w czasie, kiedy pali się to czerwone światełko, jesteśmy na antenie, mówimy tak na okrągło, potem na przykład światełko gaśnie i wielu ludzi mówi, że Śląsk jest sprzedawany tak, żeby go nie sprzedać. To pan odnosi takie wrażenie, że to taka jest ciuciu babka trochę?
Ja odnoszę wrażenie, że zajmują się tym osoby, które nie mają pojęcia o piłce nożnej.
Mhm.
Nie mają pojęcia o Śląsku Wrocław, a nawet bym powiedział, średnio mają ten klub w sercu.
Ci, którzy mają ten klub w sercu, są w stanie pojechać w różne zakątki Polski, a z drugiej strony są też osoby, które wiedzą, że Śląsk Wrocław jest marką, która jest rozpoznawalna w całej Polsce, która jest marką i powiedziałbym takim dobrem <laughs> Wrocławia. I w związku z tym też rozumieją potrzebę klubu, który jest przez miasto wspierany. Tylko to nie może być ślepa miłość. To nie może być miłość, która jest zamknięta na argumenty. No te pieniądze to są olbrzymie pieniądze. To jest 30 milionów złotych, panie redaktorze, które idą dzisiaj nie na wydatki bieżące, na to, co będzie za miesiąc, za dwa płacone.
Tak dużo, rzeczywiście. Mhm.
Przede wszystkim idą na spłatę zobowiązań, które zostały zaciągnięte i które są niespłacalne.
Niestety, niestety.
Więc nie może być tak, że jak to pan jak prowadzi biznes ojciec i daje synowi do prowadzenia firmę i on tak co kilka miesięcy wraca do ojca, tato, daj mi jeszcze, bo na pewno awansuję, na pewno zrobię mistrza Polski, na pewno zrobię wszystko.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
To tak nie może funkcjonować.
No to jak będzie funkcjonować, to się okaże.
Znaczy, to nie jest, znaczy, wie pan, to nie jest żadna strategia, to jest wszystko bieżące zarządzanie problemem. A Śląsk nie powinien być problemem, Śląsk powinien być naszą dumą, Śląsk powinien być naszym takim dobrem, które myśmy się...
Okej. No to może jak awansuję do ekstraklasy, to tak będzie. Ale już to dobrze, skończmy ten wątek. 8 marca wybory w Dolnośląskiej Koalicji Obywatelskiej i sporo tam zamieszania. Pan będzie jedynym kandydatem na szefa dolnośląskich struktur? Tak słyszałem.
Na razie nie słyszałem o żadnym innym kandydacie bądź kandydatce. Poczekajmy do 20 lutego, wtedy wszystko będzie wiadomo.
To jest, do tego dnia można zgłaszać kandydatów, ale słyszałem, że 6 osób na wrocławską, na wrocławski stolec się szykuje.
Tak. A może nawet więcej.
Więcej jeszcze?
Tak, może tak.
Sobolak, Graszewicz, Leszczyński, Niezgodzka, Grabarek, tak? No właśnie.
Grabarek, tak? <laughs> Tak.
<laughs> Ależ to będzie bój.
Więc ciekawe, bo wie pan, demokracji, a mamy taką demokrację partyjną, w której wszyscy członkowie i członkinie głosują. I to jest, no co tu dużo mówić, wybór człowieka, który poprowadzi Koalicję Obywatelską na Dolnym Śląsku, we Wrocławiu czy w Polsce. I ten wybór ma być demokratyczny. Tak zarządził kiedyś Donald Tusk, o to poprosił i od kilku lat mamy takie wybory. Myślę, że jesteśmy najbardziej demokratyczną i myślę, że najbardziej pluralistyczną partią, z wieloma wątkami, skrzydłami, które ze sobą czasami mocno i ostro dyskutują, ale na koniec przechodzimy do głosowań, czy przechodzimy do wybierania stanowiska i wszyscy jesteśmy zgodni. Dlatego, że na tym polega też nowoczesna partia, że ma wiele, wiele nurtów, wiele wątków, wiele też idei, które jej przyświecają członkom. No ale na koniec trzeba też wiedzieć, gdzie jest ten wspólny mianownik. Niektórzy o tym zapominają, no i wtedy odpadają.
No wiemy, że we Wrocławiu tych kandydatów jest wielu. Wiemy, że też w Radzie Miejskiej Wrocławia tam są jakby różne nurty w Koalicji Obywatelskiej. Kolejny Taki problem, zdaje się, ma wasza partia w powiecie wrocławskim, bo tam radni Koalicji Obywatelskiej chcą odwołać starostę Włodzimierza Chlebosza. Ten pisze list, w którym jasno wskazuje, że to pan tam jest inspiratorem tych ruchów oddolnych i jak to napisał, tak z trudem wypracowany kompromis naraża pan na szwank w tym sensie, że koalicja może stracić władzę.
Nie straci władzy.
Nie?
Nie.
No tak też patrzyłem na skład tej rady, to pewnie nie straci, ale zdaje się, że też starosty nie będzie się dało odwołać.
Wie pan, nie może być tak, że zdecydowana większość klubu jest przeciwna własnemu staroście, więc to trzeba dokonać pewnej korekty.
A dlaczego właściwie?
To proszę rozmawiać z radnymi. To są też sprawy też wewnętrzne i oni doskonale wiedzą, a tak samo wie też starosta Chlebosz, więc jeżeli ma, no tak powiedziałbym, dużo rozsądku w sobie, to powinien też rozmawiać z radnymi i spróbować albo ich przekonać do siebie, bo to radni głosują na koniec.
No, kiedy oni właśnie nie chcą powiedzieć. A jest szansa na to jeszcze?
Ja myślę, że zawsze jest przestrzeń do tego, żeby rozmawiać, a albo jeśli nie przekona ich, to też honorowo podać się do dymisji, no bo myślę, że na tym polegają też jakieś zasady w partii.
Aha.
Ja wiem, że niektórzy próbują te zasady łamać, no, są później usuwani z partii. Tak to po prostu w życiu bywa, że trzeba się trzymać pewnych zasad. Wie pan, ja też mogłem zrobić rejteradę i zrobić taki ruch pod tytułem odchodzę z Platformy i startuję na prezydenta Wrocławia. No mogłem tak zrobić. Wiele osób mnie do tego namawiało.
No tak.
Nawet mówią niektórzy, żebym wygrał wybory. Natomiast uważam, że są jakieś zasady i wartości i są też, no powiedziałbym, relacje, na które się zobowiązuję. Ja się zobowiązałem, że będę prowadził partię przez 4 lata do różnych zwycięstw. Wiele się udało.
I następne 4.
2023, 2024. Duże zwycięstwo, bo odbiliśmy Dolny Śląsk. To było bardzo istotne na tej mapie ogólnopolskiej, bo Dolny Śląsk zawsze się świecił na pomarańczowo, a nagle <laughs> od kilku lat świecił się na niebiesko. Ale wie pan, no jeżeli partia miała 1000 osób i to były osoby, które, no powiedziałbym, no nie mówię, że to nie były wartościowe osoby, wręcz przeciwnie. Wiele z nich bardzo wartościowych, natomiast trzeba było też tej świeżej krwi. Ja otworzyłem partię. Dzisiaj partia to 3000 członków na Dolnym Śląsku. W samym Wrocławiu jest 1000, więcej niż Polska 2050 ma w całej Polsce. W związku z tym to jest partia, która jest, no powiedziałbym, mocno inkluzywna. Partia otwarta, partia, która ma też łączyć różne środowiska i różne nurty.
A tak jeszcze...
To się udało też w Radzie Miejskiej Wrocławia, gdzie zbudowaliśmy bardzo szerokie porozumienie przed wyborami ostatnimi samorządowymi i to dało nam 23 głosy.
No, ale się rozleciało zaraz po nich.
Wie pan, ktoś wypychał tych radnych, może sami się chcieli wypchnąć. Szkoda, bo było 23 radnych, którzy mogli podejmować samodzielnie decyzje.
Tak.
Natomiast proszę zwrócić uwagę, że już na pierwszej sesji ktoś zaczął w tym mieszać i wiemy, kto doskonale, kto łamał te, no kto, no ten, kto został usunięty z partii, więc pan doskonale wie.
Kto? A, no dobrze. To teraz jeszcze chciałem zapytać, skoro już tak mocno przy Wrocławiu żeśmy się Proszę?
O aferze śmieciowej. O aferze śmieciowej, o której opisuje przez kilka tygodni Gazeta Wyborcza, tak?
Chce pan to powiedzieć, tak? Że nie ma przetargu?
Wie pan co, no ja mogę powiedzieć tak, no dla mnie to jest wyraz takiego, powiedziałbym, absolutnego braku profesjonalizmu, a nawet bym powiedział zerowej skuteczności, jeżeli ktoś przez rok nie może rozstrzygnąć przetargu. Wie pan, konsekwencją jest taka, mówiliśmy o 30 milionach na Śląsk Wrocław, no ale tutaj, wie pan, rozmawiamy o większej kwocie, bo dzisiaj z wolnej ręki zamówienia, dzisiaj o 60 milionach złotych, które mamy od połowy zeszłego roku, a będziemy, już nie mówię o tym, że za śmieci, wie pan, za śmieci płacimy naprawdę bardzo dużo i chyba jesteśmy jednym z miast, które płaci najwięcej.
No ja bym się nawet i zgodził z panem. Raczej o setkach milionów. No.
Bo dokładamy, mówiąc wprost, nie tylko z opłaty śmieciowej, ale też dokładamy z budżetu miasta do odpadów. Płacimy za śmieci bardzo dużo, ale oprócz tego jakaś grupa osób albo próbowała nie rozstrzygnąć tego przetargu, albo go nie rozstrzygnęła w taki sposób, że dzisiaj te firmy wykonują te same usługi z wolnej ręki.
Tak jest. No i to jest 15% drożej.
O 15% albo i więcej drożej. W związku z tym my zapłaciliśmy już dzisiaj 60 milionów złotych i trzeba stanąć w prawdzie i to powiedzieć wszystkim mieszkańcom Wrocławia.
No to niech mi pan powie, czy jak będzie to absolutorium gdzieś tam późną wiosną, to taka jest procedura, że jak prezydent nie otrzyma absolutorium, to otwiera to ścieżkę do odwołania prezydenta.
To jest skandal.
To nie jest łatwe, bo to musi zrobić Rada Miejska. Nie wiadomo, czy by się zebrało tylu chętnych. Pewnie tak, ale dobrze, to już spekulacje zostawmy. Czy będzie taka próba?
Niech, panie redaktorze, pan mówi o skutkach, a ja mówię o przyczynach.
Nie, to chcę zapytać o te skutki.
Przyczyny to przede wszystkim myślę, że każdy wrocławianin, każda wrocławianka powinna wiedzieć o tym, dlaczego i kto, dlaczego płaci tyle za odpady, dlaczego tyle w budżecie kosztują te odpady, dlaczego nie zostały rozwiązane.
No ale niech mi pan o tym absolutorium odpowie. Czy będzie taka próba, czy to nie wiadomo jeszcze, czy już się zdecydowano?
Myślę, że radni będą o tym decydować i będę też rozmawiał z nimi na ten temat, żeby skrupulatnie sprawdzić temat odpadów, wydatków w Śląsku Wrocław i innych wydatków, które są. Budżet podjeżdża pod korek, panie redaktorze. Naprawdę za chwilę będziemy mieli bardzo poważne problemy z tego tytułu, że trzeba będzie dokonywać restrykcyjnych cięć w budżecie miasta, no bo jak są tylko wydatki i właśnie takie niepotrzebne, głupie, no wie pan, 60 milionów. Jak ktoś prowadzi biznes, ja spotykam się z przedsiębiorcami, naprawdę, żeby zarobić pierwszy milion złotych, to trzeba naprawdę się napracować. Żeby wydawać 60 milionów złotych z wolnej ręki na firmę odpadowej, to wie pan, nikt za to odpowiedzialności nie ponosi. Nie. Trzeba to zmienić. Odpowiedzialność powinna być za każdą złotówkę i wszystko powinno być transparentne, a tego brakuje niestety we Wrocławiu.
Czyli będziemy się zastanawiali, mówię tak jakby od wewnątrz będziecie się zastanawiali, co dalej z tą władzą miejską.
Będziemy się zastanawiali, jak dalej powinien rozwijać się Wrocław.
Mhm. No i pod czyim kierownictwem, jak rozumiem.
Również.
Dolnośląski Kongres Inwestycyjny, Radio Wrocław, tam będzie drugie forum transformacji przemysłowej. Co trzeba transformować i o czym tam będzie mowa?
Wie pan, transformacja w obszarze cyfrowym to raz.
To raz. Energia?
Transformacja energetyczna to jest nie tylko warunek Wszyscy mówią, ekologia, to jest też warunek ekonomiczny. Po prostu my jako Europa nie mamy paliw kopalnych. Mamy oczywiście węgiel, mamy trochę gazu, Polska ma też węgiel, ale wydobycie węgla jest naprawdę kosztowne. Dzisiaj o przyszłości gospodarki, o tym, kto wygra ten wyścig w tej rywalizacji globalnej gospodarczej, będzie decydowała cena energii.
Mhm.
My nie możemy mieć drogiej energii, musimy mieć tanią energię, więc ta transformacja jest po prostu nam potrzebna, żeby zbudować gospodarkę.
Ale właśnie przeciwnicy nie przyjmują tego argumentu, że węgiel jest drogi, a ewentualnie wiatr i słońce mogą być tańsze.
Bo są dyletantami. Ja mogę panu powiedzieć jeszcze jedną rzecz.
Albo walczą politycznie.
A propos wiatraków. Bo ja widzę, że jest taka grupa na Dolnym Śląsku, którym przewodniczy jedna z europosłanek.
Tak jest, pani posłanka Zalewska.
Namawiała poprzedniego prezydenta Polski, pana Dudę, a obecnie prezydenta Nawrockiego, do tego, żeby wetować rozwiązania, które sprzyjałyby rozwojowi
OZE.
OZE i również energii z wiatru, opartej na wietrze.
Mhm.
I muszę powiedzieć, że to jest taki moment, w którym trzeba sobie powiedzieć, że my dzisiaj mamy momenty, w których Polska kupuje energię od naszych sąsiadów z Niemiec.
Mhm.
A ta energia produkowana jest z wiatraków, więc jeżeli ktoś jest patriotą, a nie idiotą, to wie, że my mamy wiatr wieje również w Polsce, że tu możemy stawiać wiatraki, że a to mówimy o offshore, o tym, co jest na morzu, ale przecież możemy też stawiać na lądzie.
To stawiamy coś tam na Bałtyku, nie?
I nie chodzi o to, żeby zaburzyć całkowicie krajobraz, tylko stawiać w tych miejscach, w których jest wiatr i w których byłoby to efektywne i z których nie musielibyśmy kupować energii w sytuacji, kiedy jest potrzebna i tania, tylko moglibyśmy ją tanio produkować w Polsce. I to jest moim zdaniem, to o tym będzie też dyskusja, bo
Wiem, że na tym kongresie też będzie mowa o tym słynnym już teraz dual use. To jest takie nowe pojęcie, bardzo ostatnio często obracane na wszystkie strony, czyli jakieś inwestycje i pomysły, które mają służyć z jednej strony pokojowym celom, z drugiej strony obronnym celom. O tym też będzie mowa?
no, to jest przemysł obronny w Polsce, będzie się też transformował i będzie szedł na pewno w stronę takiej nie konsolidacji pod auspicjami Polskiej Grupy Zbrojeniowej, tylko będzie rozwijał się też w takim rozproszonym poprzez prywatne firmy, tak jak to ma miejsce dzisiaj na Ukrainie. Otóż Polska ma mniej więcej dzisiaj ten rynek podzielony w ten sposób, że jakieś 80% albo i więcej to jest Polska Grupa Zbrojeniowa bądź zakupy z innych państw, a ten komponent polskich firm w przemyśle zbrojeniowym jest stosunkowo niewielki. Tak było też na Ukrainie przed wojną. Dzisiaj jest sytuacja odwrotna, 60% to jest biznes prywatny. Te firmy prywatne, które się rozwijały, które wspierają poszczególne brygady, które z nimi współpracują, pracują na ich rzecz, Zastąpiły firmy państwowe i ten przemysł państwowy. I myślę, że ja mówię, że to będzie szło tak radykalnie szybko jak na Ukrainie, ale na pewno ten przemysł obronny jest istotny i ten komponent firm prywatnych jest też bardzo, bardzo ważny. Chociażby w obszarze dronów. Będziemy mieli dużo dronów jutro, będziemy to widzieli. Przepraszam, to w czwartek.
Pojutrze.
Myślę, że to też jest istotne, natomiast nie zapominajmy o tym, że my jesteśmy na Dolnym Śląsku, a mamy olbrzymie zasoby nie tylko miedzi, ale innych pierwiastków, są lantanowce. I muszę powiedzieć, że to jest bardzo duża szansa, tylko że my miedź dzisiaj kopiemy, przetapiamy, ale nie ma tej wartości dodanej, którą możemy tu w Polsce robić i tu właśnie na naszym Dolnym Śląsku.
No to
W związku z tym uważam, że przed nami poważny problem, jakim powinna być Dolina Miedziowa. Wszyscy mówią Silicon Valley, czyli o tej Dolinie Krzemowej, a my powinniśmy zrobić Dolinę Miedziową, dlatego że wiele nowoczesnych urządzeń jest opartych o miedź. Miedź jest oczywiście wykorzystywana w budownictwie, ale również jest wykorzystywana w nowych technologiach, w nowych produktach, takich, o których przed chwilą mówiłem, czyli o wiatrakach, z których produkowany jest prąd, czy chociażby o urządzeniach 5G, czy serwerach sztucznej inteligencji.
to może to być nasza szansa na przyszłość.
To jest wielka nasza szansa.
Szczegóły na tym kongresie.
Tak, proszę, zapraszam wszystkich serdecznie na ten kongres.
Dobrze? I Radio Wrocław tam będzie z całą pewnością. Michał Jaros, wiceminister rozwoju i technologii, był gościem Rozmowy Dnia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.